Cześć widzowie, witajcie. Wykonuję dzisiaj ostatni zabieg w tym sezonie. Cynkobor z mocznikiem. Worek na moczniku na opryskiwacz i 3 kg cynkoboru na hektar, czyli 9 kg na opryskiwacz. No, fajnie, pogoda ładna, słonecznie, więc i herbicydy idą, bo pozarastane, i idzie zabieg mocznikiem. Oj. No, także widzimy się w sadzie. Siemka, siemka, słuchajcie, tak jak widać, robię zabieg. Trochę mnie nie było, trochę nie było nic z sadu nagrywane. Co prawda, no, nie było co nagrywać w tym roku. No ale może jakieś takie krótkie podsumowanie wypadałoby zrobić. Jeśli chodzi o zbiory, jeśli chodzi o to, jak to u mnie wyglądało. Czekajcie. Dobra, jestem już z powrotem. Także postaram się Wam przedstawić podsumowanie sezonu. To, o czym się powszechnie mówi, że to jabłko przemysłowe ma przyszłość, a jabłko deserowe w Polsce nie ma. Po części się z tym zgadzam. Także przechodzę do podsumowania. Dobra, lecimy sobie tym mocznikiem i cynkoborem. Co do opryskiwacza. Pytacie się, Łukasz, zostawiłeś tę agrolę? No, agroli nie zostawiłem. Agrola została przeze mnie zwrócona. Także to odnośnie agrolki. Niestety była poza moim zasięgiem w tym roku finansowym. Chłopaki tu proponowali mi również dogodne terminy płatności, ale ja nie zdecydowałem się, bo nie jestem w stanie finansowo podołać. Kolejny sezon za mną. Niestety tak się składa, że kolejny sezon z marnymi zbiorami. W tym roku przyczyniły się do tego przymrozki. Protokoły mrozowe zostały przeze mnie złożone. No i tu bym chciał zdementować od razu informacje, jakieś komentarze, które czytałem, że Łukasz nie pokazywał w tym roku jabłek, bo zwyczajnie miał do cholery towaru i nie chciał pokazywać. No, totalna bzdura. Absolutnie ja tu nie miałem nic do ukrycia. Jabłek zresztą tyle, ile było, toście widzieli na drzewach. Miałem 3 samochody z 8 hektarów przemysłu. No i o czym my tu możemy w ogóle rozmawiać? Praktycznie nie pokryło się to nawet, jeśli chodzi o środki ochrony. Zostałem po prostu w tym roku Zostałem w tym roku, wiecie, to nie wiem, no ciężko się mówi, no zostałem w tym roku zwyczajnie jeszcze z rachunkami za środki ochrony, które będę musiał pozapłacać. Także taki rok. Liczę na to, że jednak może jakieś parę groszy tutaj Agencja Restrukturyzacji, Modernizacji przeleje do końca roku, to będę się mógł chociaż rozliczyć za środki, bo sytuacja taka jest, jaką widać. Cóż więcej, no 3 samochody jabłek to jest naprawdę bardzo mało. Co prawda cena zrekompensowała może trochę, ale to nadal, słuchajcie, przy moim areale 8 hektarów ponad jabłoni, hektar czereśni, której też nie było, no to te maliny, hektar tych malin, które miałem, nie zrekompensowały wszystkich poniesionych przeze mnie kosztów. Także ciężko wyżyć z hektara, mając, nie wiem, 13 wszystkiego, nie? Czy tam. Także słuchajcie, pokrótce tak to by wyglądało. No, co do zbiorów malin, to też już jesteśmy na finiszu. Za nami 2 przymrozki, w zasadzie 3, o minus 2 stopnie przeszło, także malina oberwała. No i jest już na finiszu, jesteśmy na finiszu zbiorów malin. Na trytytki mam to zapięte, bo... No i co? No i teraz pora, ażeby zabrać się za kolejny etap. Sianie wapna. Herbicydy robimy. Siejemy wapno, herbicydy. No i powolutku, powolutku będziemy się zabierać za cięcie. Jak widzicie, przepraszam, jak widzicie tutaj w tym prinsie tego cięcia nie ma bardzo dużo. Fajnie ten sad jakoś widzę tutaj się nie zarósł, nie zarósł, nie porósł. I cóż. I pokrótce tak to wygląda. Nie nagrywałem dość długo. W ogóle powiem wam, że ten rok, tak, ostatnie lata dają mi tak po dupie, że zniechęcają człowieka do nagrywania, do pokazywania tego, co się dzieje, bo później spotykam się z komentarzami, że ja cały czas narzekam, że żadnych pozytywów, no ale niestety żadnych pozytywów. <laughs> No i tyle, no. Tyle w temacie, no ale miejmy nadzieję, że jakoś to się poukłada. Oporowo do przodu będziemy ciąć. Mam nadzieję, że w tym roku to cięcie pójdzie lepiej, gładko. No. Byłoby na tyle. A na koniec wskakują dla Was urywki z tego, Jak moja plantacja malin wyglądała owocująca w trakcie przymrozków, które nawiedziły nas całkiem niedawno. Trzymajcie się, pozdrowionka. No i dobrze, słuchajcie, bo jeszcze napocząłem temat, jeśli chodzi o to, że u nas się mówi, że nie opłacają się jabłka, nie opłacają się jabłka te deserowe. Zobaczcie, jakie teraz są, takie jakby były wszystkie, albo byłyby wszędzie, to by były ładne, nie? Nie opłacają się jabłka, rzekomo, tu coraz więcej narracji tego typu, że nie opłacają się jabłka deserowe, tylko przemysł ma przyszłość. No w tym roku to jest normalne, że wiele osób tak myśli. Rok z anomalią cen, więc myślę, że nie ma się tu co podniecać tym, że te ceny są takie. Na pewno w urodzaju tych cen takich nie będzie i oni już tak zrobią, żeby nie było bardzo opłacalne nawet i zbieranie tego kombajnem. Także tu <laughs> byłbym raczej spokojny i żadnego hura optymizmu w tym kierunku raczej bym tu nie podejmował. Oczywiście ja dalej będę, jak będę mógł, to będę produkował jabłka lepszej jakości, a jak mi nie wyjdzie, no to będę produkował jabłka przemysłowe. Także nie nastawiam się tu na jakieś, nie wiem, produkcję jabłek typowo pod przemysł. O, zobaczcie, co tu się stanęło. I tak właśnie z tego nie lubię pryskać z kratką na jesieni, bo liści łapie tyle wentylator, że to jest głowa mała. Także raczej bym się tu nie podniecał. Tak jak tu niektóre portale już branżowe, że to kurczę, że... Ale prawdę trzeba przyznać. Prawdę trzeba taką przyznać, że przy tych cenach, no to złoty 15 za przemysł, a złoty 20 za eksport, to w tym roku kto sypie na patelnię, może niektórzy się pukają i w głowę, ale według mnie ma rację. No co, jak mam jeszcze dokładać prąd i te inne, no to jest chłodna kalkulacja według mnie, nie? Chłodna kalkulacja. Dobrze. I to właśnie przechodzimy jeszcze, tak jak mówiłem, w maliny. A ja dokańczam. Tutaj mi się, kurde, coś 200 litry za dużo zostało. Aha, to dojadę. 1200, to jeszcze galę sobie napocznę, okej. Dobra, siemka, trzymajcie się. No, siemka. Pierwszy poważny przymrozek dzisiaj. O, 2 stopnie prawie na minusie.
No, pogoda co prawda będzie ładna w następnych dniach, ale niestety prognozowane są przymrozki. Tak jak widać. I te przymrozki mają być no takie znaczące. No, widać po malinach, że ich przymroziło dzisiaj. Nie było zamgławiane. Maszynę mieliśmy w naprawie. No i akurat tam się dzisiaj nic nie stało jeszcze. Ale jak będzie tak 2-3 razy pod rząd, jak w tym momencie, no to będzie, to może być pozamiatane. Także przyrody nie oszukasz. Niestety. Uff, chłodek jest. Dobra.